Dzisiaj przychodzę z tematem, żeby się chciało. Ale żeby się chciało, to komuś musi się najpierw chcieć. Żeby pokazać innym, że, że się, że się chce i że się może i że się angażuje. A to tak a propos, a propos Tobiasza. E, najpierw chyba mnie musiało się chcieć e, angażować w jego rozwój. A co to znaczy w rozwój? W jego, w jego te różne dziecięce e, zainteresowania jakieś tam i tak dalej, i tak dalej. I to, i to jest temat, temat właśnie, który nawiązuje do tamtego poprzedniego filmiku, yy, shorta, shorta. Yy, a propos radiowca i radia, muzyka, radio i tak dalej, i tak dalej. Ludzie, rozmowy. To wszystko się działo już na poziomie dziecięcym. Po prostu czerpał, łypał i tak dalej, i tak dalej. I wtedy mi się musiało, musiało chcieć, żeby go zaspokajać te jego potrzeby emocjonalne, bo to takie potrzeby emocjonalne, wiecie, te, te takie, te, ta ciekawość, to, to żeby się, że tak powiem, nakarmił, nakarmił się te swoje, te swoje, tą swoją ciekawość, żeby zaspokajał. I to jakby, wiecie, jakby w tej perspektywie, jak dzisiaj na to patrzę, to wtedy, choć czasem mi się nie chciało i czasem, czasami miałam, wymyślał, znaczy wymyślał, mówił, tu bym chciał pojechać, tam zobaczyć, tu pojechać, tam pojechać. To czasami mi się nie chciało, ale nie wiem, jakoś w gruncie rzeczy czasami w tej złości pakowałam, jechałam, woziłam go na te różne tam spotkania, imprezy, jakieś koncerty, do studiów radiowych i tak dalej. To jakby to spowodowało, że jemu się dzisiaj chce i że on mi, że tak powiem, dupy nie zawraca, bo on ma już to coś. I ja jako ta asystentka techniczna jest, to jest tylko i wyłącznie na zasadzie takiego partnerstwa. To nie, to nie mam, ja nie mam takiego poczucia, że jestem jakoś w jakiś sposób uwięziona albo w jakiś sposób, wiecie, ograniczona. Zupełnie odwrotnie. Bo dlatego, że tu nie ma z pułapu e, ktoś nad kimś. Każdy ma swoje, że tak powiem, sprawy do ogarnięcia. I to jest, i o to chodzi.